Mano widzowie, tutaj ja, Zosia Gaming. Mam dla was pytanie. Pamiętacie, jak w jednym odcinku robiliśmy pokój dla Wednesday Enid? Tak, chyba to pamiętacie. Dzisiaj zrobimy Wednesday od małego dziecka do nastolatki i do staruszki. Więc lecimy do postaci. Więc teraz, widzowie, jesteśmy w moich postaciach. No nie będę usuwać, ale dobra. Z Enid zrobimy małą Wednesday. Jeju, jakie małe dziecko, jakby małą Wednesday, jakie mogłoby mieć włosy. Pytanie warte stu gwiazdek, ale poszukam. Jakieś ciekawe włosy musimy, widzowie, wybrać, bo to jest oczywiście Wednesday. No takie nie, no to wiecie, wybiorę takie, o. Jeszcze je przemalujemy na czarno. Mocny czarny oczywiście. To jest kolor skóry naszej Wednesday. Ona miała, nie pamiętam, jakie ona miała. Ojeju, jakie Wednesday miała kolor skóry. Chyba taki. To zostawimy jej taki, bo innego nie umiem, widzowie, niestety zrobić. Oczy na nich będzie mieć takie. Nos też może być taki, tylko trochę go, damy go na tak i taki mocny tam. Dobrze. Ona miała chyba chude rzęsy, ale czarne za to. I musie. No dobra, to będzie taki bobas, ale coś. Jeszcze jakieś czarne ubranko. I tak to będzie Wednesday nastolatka. To będzie Wednesday staruszka. No nie, dobra, muszę to zrobić. I teraz to będzie Wednesday staruszka. Damy jakiś mocny. I tak wybarwimy to. Dobrze, tutaj mamy, widzowie. No i teraz Wednesday staruszka. No jak ona może wyglądać? No i teraz pytanie kolejne. Poszukamy. Te tutaj są jakieś fajne włosy. Myślicie, że taka Wednesday pasuje do Wednesday? Chyba tak. Zmarszczki to wszystko zostaje. O, jeszcze brwi zrobimy. No w miarę, żeby miało normalne, żeby miało taki lekki czarny. O. Te ubrania nie dałam. Dobra, i ubranie dłużej, znaczy babci Wednesday. Mm. No to nie wiem, jakie będzie. Nie takie. Hmm.
Nie wiem, widzowie, damy jej ubranko takie. Babcia to babcia. I teraz tak, idziemy z naszych pięknych postaci, widzowie, do jakiegoś mojego konkretnego domu, takiego wiecie, bo miałam aktualizację i wszystkie domy i wszystkie domy mi wytegowało, więc no, zapisujemy się. Tak, tutaj mamy te dwie babcie Wednesday, babcie Wednesday. Musimy poszukać koniecznie Wednesday. Tylko jeju, gdzie ona to może być, widzowie. Musimy koniecznie poszukać Wednesday, bo tutaj jej na razie nie widać. Trochę starsi. Może tu będzie Wednesday? Hmm. Widzowie, Wednesday tu dziwnie, Wednesday tu dziwnie nie ma. O, a nie, jest. Przepraszam widzowie was. Jest Wednesday. I teraz tak, idziemy do tych i kładziemy te wszystkie trzy Wednesday. Teraz idziemy do mojego jakiegoś domku po to, żeby zrobić właśnie Wednesday dziecku, Wednesday nastolatce i staruszce. Więc tak. Ja chyba im wybiorę. Ja chyba im wybiorę, poczekajcie. Chyba będzie ten odpowiedni, a jak nie, to po prostu nie wiem co sobie. Jak chcecie nowy odcinek, to na sto subskrypcji. To już, to, ten jest tu dom już tegowany. Na sto subskrypcji robię następny, znaczy łapek w górę, to robię następny odcinek z Toki Boki. No więc widzowie, chyba wybiorę ten dom, bo tu chyba nikt nie ma mieszkania, a jak ma, to po prostu usunę mieszkanie. Ktoś ma, czy coś tu jest cennego? No nie, nie jest tu nic cennego zbyt. Więc zrobimy tak. Skoro nie jest tu nic cennego, to do widzenia, bo tu będzie pokój Wednesday nastolatki. Zaczniemy sobie od, znaczy staruszki. Zaczniemy sobie od dziecka. Dziecinny pokój, no jeju. Wednesday jako dziecko. Hmm.
Damy jej tutaj z kamyków. Koniecznie przefarbujemy tak. I teraz sufit damy tak. Może się spodoba, może nie. Teraz do Wednesday dziecko, ojeju. Do Wednesday dziecko. No może taką kołyskę chociaż jedną damy, bo innej nie widzę takiej starodawnej ble. Mm. Będziemy mieć taką szafę. I tutaj jeszcze jakieś trupo coś. I teraz wypełnimy. Tak. Musimy jej dać jakiś jeden chociaż plakat albo dwa. Dwa plakaty jej damy. No może jeszcze tutaj coś jej damy. Teraz idziemy do wypełnienia. Mała Wednesday. No, jakby Wednesday, tylko że mała. Nie wiem, co by tutaj jej widzowie dać zbyt. Ale jakieś zabaweczki muszą, jakieś zabaweczki muszą być. Damy jej napis Cap Out, jakieś farbę coś. Ciuchy porozwalone. Poduszki nie trzeba. Jakieś zeszyciki jej tu położymy. Tutaj nie wiem, czy to jest klapa, czy jakaś może półeczka. Tego to ja nie wiem. Jakieś liście, jakieś liście, jakieś liście zarysowane jakieś coś. No i tak. Teraz idziemy właśnie po Wednesday. Taką tą małą. No, ona co tu będzie spać. Może zrobimy tak. Tutaj zrobię pokój tej średniej Wednesday, a tutaj tej babci Wednesday. O, tak zrobimy. Tak będzie dobrze. No, więc na czym ja to stanęłam? A tak, teraz robimy pokój dam średniej Wednesday. To nie, że zasłony, tylko jakby, że okno tak zasłaniają fajnie. I później jest fajne. No, ale dobrze. Więc musimy pójść, widzowie, tutaj już wykończyłam wszystko, no tak. Tutaj zrobiłam płotek, to wszystko tak dobrze. Tutaj wykończyłam, jak wam mówiłam, albo mi się zastopowało, to tutaj zrobiłam takie wielkie drzewisko. Tutaj dałam im płotek, a tutaj wykończyłam pokój Wednesday i tej małej Wednesday, która właśnie śpi z glutem w nosie.
Teraz idziemy po właśnie tą Wednesday, Wednesday, czyli taką złą Wednesday. I ona też tu sobie będzie spać z miną, nie ten tak. I babcia Wednesday. <laughs> Jak ja śmiesznie zrobiłam. I teraz widzowie, właśnie w takim momencie się śmieję, czemu ja taką babcię zrobiłam. Mogłam jej dać równie inne rzeczy. Dobra, babcia będzie mieć tak. Tutaj babci chyba nie musimy dać jakichś ciuchów czy coś w tym stylu. Więc, więc damy jej łóżko. Tylko ja wam pokażę, jakie łóżko. O. Nie jestem znawcą zbyt, ale chyba takie łóżko będzie ok. Tutaj jakieś plakaty, coś tutaj damy. Zabite deskami okno może tak. A tutaj Maję Wednesday musimy zabić dechami okno. Albo chociaż deski jej dać, ale dobrze. Babcia będzie mieć tutaj jakiegoś swojego przyjaciela ducha. I idziemy do babci po telewizję, bo bez telewizji się życie nie obejdzie. Więc tak. T V, gdzie jest to T V? Nie to. Ale tutaj będzie taki mini T V. I tak. I to już niestety koniec na dzisiaj, ale jak chcecie więcej odcinków właśnie z Wednesday, to zostawcie kciuka w górę. Do zobaczenia!